Może pan Klec chciałby coś powiedzieć?
<clears throat> Witamy w naszej nowej bajce.
Pozdrawiam całą społeczność szkolną z uwagi na wielkie otwarcie naszej szkoły.
Złota, jak skrzydła motyla, radosnie tryska w niebo, stubarwna kolumna. Duch nasz wyzwolony z trosk i niepewności. Niech nam lśni szczęście dzisiaj, bo triumf zagościł i serca biją wzruszenia rytmem. Otwierajcie na oścież wrota młodej wiośnie, a duch zodbrzmiały pod niebo urośnie i jak orzeł wzbudzony światłem nad chmury wybierze. Na podstawie wiersza Ikarowe loty Kazimiery Iłłakowiczówny.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się z tak licznej obecności gości, którzy do nas przybyli. Pani dyrektor, ta wyjątkowa liczba gości, goście są dowodem, ilu przyjaciół macie, ile szkoła ma przyjaciół, ilu przyjaciół ma grono pedagogiczne i pani dyrektor. To goście są ambasadorami tej szkoły i mam nadzieję,
Szanowni przybyli goście, grono pedagogiczne, rodzice, uczniowie. Nie ukrywam, że dziś y, jestem ogromnie podekscytowana, a nawet wzruszona tą chwilą. Od wielu lat myślałam, aby spełniło się to marzenie i marzenie spełniło się. Dzisiaj uroczyście ogłaszam zakończenie termomodernizacji Szkoły Podstawowej numer pięć imienia Ziemi Braniewskiej w Braniewie.
Prosimy o przecięcie wstęgi.
No śmiało, śmiało, śmiało. Brawo, brawo.
Brawo.
A Ciebie uznają za jedyne jej źródło. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Zapraszamy na występ artystyczny pod tytułem Witajcie w naszej nowej bajce, przygotowany przez uczniów Piąteczki.
Uczniowie znani są w szerokim środowisku, odnoszą sukcesy wokalno-artystyczne w różnych konkursach, przeglądach, festiwalach. Z każdego sukcesu bardzo się cieszymy i jesteśmy ogromnie dumni z tego, że nasi uczniowie znajdują w szkole przestrzeń do realizowania swoich pasji oraz zainteresowań.
Życzymy miłego odbioru i pozytywnych wrażeń. Zapraszamy.
Czekaliśmy na ten dzień ponad trzydzieści lat.
Mówili, że nie wymoczyło jej, obiecali nam świetny pływ marzenia. Mówili tak czasami musi być, żeby było jak na to się tylko czeka. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwa. Tu wszystko jest możliwe, tu dzieci są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje głodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Choć napisali tam, że tam idzie wiosna, no baśni skarb się ma wie. Co jeśli możesz zmienić coś i tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwa. Wszystko jest możliwe, tu dzieci są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje głodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Wyobraźni dłoń, w niej ukryty głos, zbudź ze snu. Codziennik nas sił, by zdobyć mógł, to już czas na nową szkołę.
Słyszałam, że tyle bajek za budzić. Ja powiem ci moją drogę mówisz, że nie bloknę i spokojnie nasze brzuchy, ty tu moje szkoły wchodzi i strzelaj gole. Pokaż, możesz cały świat, kochaj, bawić się i śmiać, ja latam, wiem grę dalej idę.
Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Witajcie w naszej bajce.
Nasza szkoła, piękna szkoła. Panowie, panie, a w niej grunt to dobre wychowanie.
Witam pana burmistrza, szanowną dyrekcję i zaproszonych gości. Witam was wszystkich serdecznie w naszej nowej bajce. Witam cię, ośle. Dzień dobry, krowo. Dzień dobry, świnio, szykowny kalosze. Baranie, cóż za gustowny garnitur. Jak miło was wszystkich widzieć. Cieszę się, że tu wszyscy jesteście.
Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat wysoka i mówiła z przekonaniem.
Grunt to dobre wychowanie.
Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stóp go wymył. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stóp go wymył. Foka wielki krzyk podniosła.
Widział kto takiego osła?
Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Foka gniewna i surowa zawołała.
A to krowa.
Przyszła świnia prosto z płota, foka złości się i miota. Przyszła świnia prosto z płota, foka złości się i miota.
To też pani tu wyczynia, tak nabłocić, a to świnia.
Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Siada pękła, foka wściekła, coś ołwie baranim rzekła i dodała.
Próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście.
No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
O, a ty?
Ja?
Tak, ty, chodź tu, skarbeczku. A ty czym mógłbyś się pochwalić?
A ja, proszę pana, jestem zdolny niesychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś mam, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpię lepiej niż oberze. Nie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądry, jestem zgrabny, wysoki i powabny, a w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tata mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem sama chwała.
Spełniło się nasze marzenie. Nasza szkoła w końcu robi wrażenie. A teraz wraz z kotem w butach witajcie na Wyspach Bergamutach.
Na wyspach Bergamota, podobno jest to Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, co rzuca złote jajka. Na dębach rosną jabłka, grono stariowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z dziobami dwiema i tylko pyszczyk nie ma. Na wyspach Bergamota, podobno jest to buta. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, co rzuca złote jajka. Na dębach rosną jabłka, grono stariowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z dziobami dwiema i tylko pyszczyk nie ma. Jest wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z dziobami dwiema i tylko pyszczyk nie ma.
I chodźcie! Bye bye!